Myszka klika, ekran błyska, tylko patrzę w szkło.
To popołudnie w Lubominie było wyjątkowe. Dzieci i dorośli spotkali się offline na świeżym powietrzu. Zapomnieli o smartfonach, komputerach i internecie. Taki właśnie był cel wydarzenia pod nazwą Zaloguj się do rodziny.
To piękne wydarzenie, które integruje lokalną społeczność, ale przede wszystkim ma na celu podkreślenie roli, jaką pełni dla nas każda rodzina, czyli tej najważniejszej komórki społecznej. Bardzo cieszę się, że spotkaliśmy się w tak licznym gronie. Dziękuję organizatorom za przepiękną organizację dzisiejszego wydarzenia.
Wydarzenie było efektem współpracy i zaangażowania szeregu instytucji i organizacji.
Zespół Szkół w Lubominie, KGW Lubobabki, Gminna Biblioteka Publiczna, Środowiskowy Dom Samopomocy w Lubominie, Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, że to wszystko przy koordynacji pracowników Centrum Usług Społecznych, że to wszystko wyszło i naprawdę serce rośnie, jak widzimy tutaj uśmiechniętych mieszkańców.
Organizatorzy przygotowali aktywności i atrakcje skierowane do całych rodzin. Nie zabrakło również występów artystycznych.
A ochmistrz rzekł: Nie dam rady! I się pokłonił królowi nisko.
Ważnym elementem spotkania były także rozmowy ze specjalistami dotyczące m.in. zjawiska przeciążenia informacjami i ciągłej potrzeby bycia online, szczególnie wśród dzieci.
Zachęta do tego, aby włączać się w życie rodzinne i być w nim aktywnym. Z drugiej jednak strony zwraca naszą uwagę na zagrożenia płynące z cyfryzacji.
O pełne brzuchy uczestników wydarzenia zadbał Środowiskowy Dom Samopomocy w Wolnicy.
Mamy w swojej ofercie jako Środowiskowy Dom Samopomocy w Wolnicy lemoniadkę dla uczestników. Mamy również kiełbaski, które pieczemy sobie tam ładnie na grillu. Również wystawiamy pracę naszych tutaj uczestników. Także nasza oferta jest skierowana do wszystkich mieszkańców gminy Lubomino.
Piknik pod hasłem Zaloguj się do rodziny był częścią obchodów warmińsko-mazurskich Dni Rodziny.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.